Zadanie 57. Wykaż, że pierwiastkami wielomianu w od x równa się 2x do trzeciej plus x kwadrat minus 6x minus 3 są liczby x1 równe 2 sinus 5pi przez 3, x2 równe logarytm o podstawie pierwiastek z 2 z pierwiastka czwartego stopnia z 8 przez 2 i x3 równe pierwiastek z 2 do potęgi logarytm o podstawie 2 z 3. Ok. No, tu do tego zadania można w sposób różnie podchodzić. Ja tu widzę, że tutaj metoda grupowania by zadziałała. Tu wyjąć minus trójkę, tu x kwadrat i już możemy wyciągnąć. Natomiast tak czy siak, chcemy sprawdzić, że pierwiastkami są te trzy liczby. No i wielomian jest trzeciego stopnia, więc jeśli tak, to będą już wszystkie pierwiastki. To przede wszystkim trzeba te pierwiastki ucywilizować, tak? No bo takie 2 sinus 5pi trzecich, no to tak na pierwszy rzut oka nie od razu widać, co to jest. Więc po prostu to policzmy. Sinus 5pi przez 3, 5 trzecich pi. Czyli możemy sobie na stopnie zamienić, żeby było trochę bardziej jasno. 5 trzecich pi to 180 stopni, się skraca 60 h, wychodzi 300 stopni. Ok, no to sinus 300 stopni to jest to samo, jak odejmiemy okres, czyli 360 stopni, to dostaniemy sinus minus 60 stopni. A teraz skorzystajmy jeszcze z tego, że sinus jest funkcją nieparzystą, czyli minus możemy wyciągnąć przed sinus i mamy minus sinus 60 stopni. No i teraz sinus 60 stopni pierwiastek z 3 przez 2, czyli minus pierwiastek z 3 przez 2. Taki powinien być pierwiastek. Ok, dobra, policzmy pozostałe, a potem będziemy podstawiać. X2 to jeszcze raz logarytm o podstawie pierwiastek z 2 z pierwiastka czwartego stopnia z 8 przez 2. Ok, tutaj no da się policzyć logarytm o podstawie pierwiastka z 2, ale łatwiej będzie zamienić na jakąś bardziej cywilizowaną liczbę. No a do zamiany podstawy w logarytmie mamy wzór na zamianę podstawy logarytmu, który, przypomnijmy, mówi tyle. Logarytm o podstawie a z b równa się logarytm o podstawie c z b przez logarytm o podstawie c z a, gdzie to c może być dowolną liczbą rzeczywistą, która może być w podstawie logarytmu, czyli dodatnią różną od jedynki. No to patrząc po tych liczbach powinniśmy skojarzyć, że tutaj dwójka będzie pasować i do tego, co mamy zlogarytmować, i do starej podstawy logarytmu, bo taki jest nasz jakby cel, żeby właśnie dobrać tę podstawę tak, żeby to się dało zlogarytmować i to się dało zlogarytmować. No i teraz u dołu to w sumie od razu widać, że to jest 1 druga. Pierwiastek z 2 to jest 2 do 1 drugiej. Do jakiej potęgi podnieść 2, żeby wyszło 2 do potęgi 1 druga? No odpowiedź jest w samym pytaniu. Do 1 drugiej. Tak? Natomiast tutaj logarytm o podstawie 2, 8 to jest 2 do trzeciej. Pierwiastek czwartego stopnia z 2 do trzeciej to jest 2 do 3 czwartych. I to przez 2. To w sumie teraz mamy własności potęg. 2 do 3 czwartych przez 2 do pierwszej. To inaczej odejmuje się wykładniki, to wychodzi 2 do minus 1 czwartej przez 1 druga. No i logarytm o podstawie 2 z 2 do minus 1 czwartej, no to to jest minus 1 czwarta. Podzielić przez 1 drugą to razy 2 pierwsze, czyli po prostu 2. No i co wychodzi? I wychodzi minus 1 druga. X2 to po prostu minus 1 druga. No i zostało x3. X3 to jest pierwiastek z 2 do potęgi logarytm o podstawie 2 z 3. No to ja jak widzę coś takiego od razu myślę o wzorze a do potęgi logarytmu o podstawie a z b równa się b. Tak? To jest bardzo logiczny wzór, taki w stylu tego, co mówiłem wcześniej. Logarytm o podstawie a z b to jest taka liczba, że jak a podniesiemy do tej liczby, to dostaniemy właśnie b. Tak? To w zasadzie mówi ten wzór. No to co? No to tutaj przede wszystkim chcemy w podstawie mieć to, co mamy w podstawie logarytmu, czyli dwójkę. Mamy pierwiastek z 2. No ale pierwiastek z 2 to inaczej 2 do 1 drugiej. I to jeszcze do potęgi logarytmu o podstawie 2 z 3. Teraz to jest potęga potęgi, więc możemy to zamienić na 2 do potęgi 1 druga logarytmu o podstawie 2 z 3. A teraz jeszcze widzimy, że mamy stałą razy logarytm, no to możemy tę stałą wrzucić do potęgi tego, co logarytmujemy, czyli zrobić logarytm o podstawie 2 z pierwiastka z 3, no bo 3 do 1 drugiej to pierwiastek z 3. I teraz zgodnie z tym wzorem to jest po prostu pierwiastek z 3. No dobra. No i co? No i tak naprawdę mamy ten w od x równa się 2x do trzeciej plus x kwadrat minus 6x minus 3. No i możemy po prostu podstawiać te liczby. Jeszcze napiszmy je sobie, czyli pierwiastek z 3 minus 1 druga i jako pierwsze wyszło nam minus pierwiastek z 3 przez 2.
Możemy je podstawiać, chociaż czy rzeczywiście warto? No bo w sumie to się tak samo rozwiąże, no bo tak jak mówiłem, tu wystarczy x kwadrat przed nawias i mamy 2x plus 1, a tutaj minus 3 przed nawias i też mamy 2x plus 1. No i teraz 2x plus 1 przed nawias i w nawiasie zostanie x kwadrat minus 3. Aha, i tylko... Nie, dobrze. I tylko coś mi tutaj w takim razie nie wyszło. Aha, bo zapomniałem, że myśmy przecież mieli 2 razy sinus 5 trzecich pi, czyli 2 razy minus pierwiastek z 3 przez 2. O tym zapomniałem, to się skraca. Wychodzi minus pierwiastek z 3, a nie minus pierwiastek z 3 drugich, czyli minus pierwiastek z 3 przez 2. Czyli takie liczby mają być, no i to już bardzo nam pasuje. Tu możemy z tego nawiasu wyciągnąć dwójkę i dostaniemy x plus 1 druga. A tutaj wzór skróconego mnożenia to jest x minus pierwiastek z 3 razy x plus pierwiastek z 3. No i to jest równe 0 dla minus 1 drugiej, to dla pierwiastka z 3, a to dla minus pierwiastka z 3. No i to są idealnie właśnie nasze liczby. Zatem tak, w ten sposób pokazaliśmy, że są one miejscami zerowymi, czy tam pierwiastkami tego wielomianu.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.